Jak przygotować się do trudnych rozmów menedżerskich, a najlepiej sprawnie i szybko, czyli z czatem G P T. Dzisiaj właśnie o tym. Co to są trudne rozmowy menedżerskie? Często na warsztatach, gdy rozmawiam z menadżerami, to przychodzą do mnie w przerwach i mówią: wiesz, mam taki problem, niedługo chciałbym się poradzić. I bardzo często te pytania dotyczą właśnie sytuacji, w których muszą udzielić feedbacku korygującego, yy, przeprowadzić rozmowę podsumowującą projekt albo rozmowę rozliczającą taką, wiecie, miesięczną, kwartalną czy roczną, w której ten feedback, który mają przekazać członkowi swojego zespołu, swojemu pracownikowi, nie jest pozytywny. Jest taki, w którym są wyraźne obszary do poprawy, są takie rzeczy, które no, na, na przykład we współpracy z tym pracownikiem, w pracy tego pracownika po prostu nie były okej. To jest sytuacja, w których pracownik na przykład nie wypełnia celów, nie spełnia zadań, które zostały mu przydzielone. No i często to są trudne sytuacje emocjonalnie dla menedżerów. Dlatego pomyślałem, że warto przygotować materiał taki, w którym pokażę, jak się, jak sobie poradzić sprawnie z tą rozmową. I chciałbym pokazać Ci sposób na przygotowanie się do tej rozmowy, sprawne, szybkie przygotowanie się do tej rozmowy z użyciem czatu G P T. Zaczynamy. Słuchajcie, co się może zdarzyć w trakcie takiej rozmowy? No przede wszystkim może zdarzyć się no, yy, pokazanie sytuacji, co poszło nie tak, co ten pracownik zrobił nie tak, jaka była, nie wiem, jakie były błędne decyzje, czy jakie rzeczy po prostu nie zostały zrobione. Bardzo często rozmawiamy o sankcjach, o tym, co się stanie, jakie są konsekwencje. Bardzo często rozmawiamy o planie naprawczym, czasem wręcz o zwolnieniu pracownika. No więc są nerwy, są emocje, często po obu stronach. Jak mogłoby wyglądać przygotowanie do takiej rozmowy? Słuchajcie, żeby łatwiej było wam sobie to wyobrazić, taką sytuację, to opiszę to na przykładzie, pokażę to na przykładzie. Otóż jakiś czas temu na zlecenie Ogólnopolskiego Banku e, pracowałem z menadżerami, z szefami placówek i byłem w Wejherowie na tak zwanym coachingu menedżerskim, czyli współpracowałem z menadżerką placówki w Wejherowie przez cały dzień, obserwowałem, w jaki sposób ona prowadzi swoje działania, jak pracuje z zespołem, jak prowadzi spotkanie z zespołem, jak prowadzi, no właśnie, spotkanie one to one, czyli jeden na jeden z jednym ze swoich pracowników. I widziałem, że pani Małgorzata, która pracowała w tej placówce osiem lat, czyli była doświadczonym, znała się na tym biznesie, była szefem placówki od roku. Nagle, gdy przyszło do spotkania jeden na jeden, nagle zaczęła, no ewidentnie była zdenerwowana. Po spotkaniu Sama powiedziała, wiesz, to jest dla mnie trudne, bo my byliśmy przez ładnych parę lat kolegami, a teraz ja jestem szefową, a ten człowiek jest moim podwładnym i ja teraz muszę mu pokazać tutaj, o, widzisz, dostaniesz plan naprawczy, bo tak, no widzicie, ona absolutnie była w nerwach i to było dla niej trudne, po prostu trudne menedżersko zadanie. Okej. Jak się przygotować? Przygotowanie do takich rozmów jest kluczowe, dlatego, że jak jesteś w emocjach, to dużo trudniej jest ci na bieżąco, rozsądnie, logicznie myśleć. Możesz nie przeprowadzić tej rozmowy, nie osiągnąć swoich celów, na przykład nie przekazać pracownikowi tych rzeczy, które powinieneś, powinnaś przekazać. Albo możesz, nie wiem, no może w trakcie emocji, może zabraknąć gdzieś ci argumentów, odpowiednich argumentów. Dlatego warto się przygotować, przemyśleć zarówno twoje argumenty, jak i argumenty, które może wysuwać pracownik. Zastanowić się, jak na nie zareagować. Słuchajcie, w jaki sposób wykorzystać czata G P T do przygotowania się, do tego, do takiej pomocy, do wsparcia się w takiej sytuacji. Czat może nam pomóc właśnie w analizie naszych argumentów oraz w analizie, y, przewidzeniu i, i przygotowaniu, y, argumentów, y, takich, jakie będzie miał pracownik w tej sytuacji, które z-, może zgłosić pracownik w tej sytuacji, tak żebyśmy mogli się przygotować. Taka negatywna wiadomość jest taka, że czat nie odbędzie za nas tej wi-, tej rozmowy, natomiast może nam bardzo pomóc w przygotowaniu. A zatem do dzieła. Zaraz pokażę Wam na praktycznym przykładzie, jak można się przygotować do rozmowy właśnie z użyciem czata G P T. Ale wpierw chciałbym Cię poprosić o to, żebyś przesłał, przesłała tą treść, to wystąpienie do kogoś, komu może się przydać, na przykład do jakiegoś znajomego menadżera. I po drugie, zapraszam do subskrypcji zarówno mojego kanału, jak i newslettera, w którym regularnie publikuję podpowiedzi dla menedżerów. Praktyczny case. Case, w jaki sposób przygotować się do rozmowy z pracownikiem, do trudnej rozmowy menedżerskiej. Otóż case Stefana. Słuchajcie, przeczytam dokładnie zapytanie, które, y, zadałem czatowi G P T. No, oczywiście wpierw, y, y, włączyłem prompt przygotowany do tego, żeby czat przyjął odpowiednią rolę i umiał odpowiednio pracować z, y, z moim zapytaniem. Natomiast mój opis sytuacji brzmiał następująco. Stefan, członek mojego zespołu, wbrew mojemu poleceniu nie wysłał wyników naszej pracy na czas do klienta. Przez to mieliśmy problemy i nieprzyjemności od klienta. Za chwilę mam spotkanie ze Stefanem i chcę mu to powiedzieć. Tak przedstawiłem sytuację, tak opisałem sytuację e, Do czata G P T. No i teraz, słuchajcie, odpowiedź, jaką dostałem od czata, brzmiała tak. Czy są jeszcze jakieś szczegóły dotyczące jego zachowania w tej sytuacji? Twoich oczekiwań wobec niego, czy specyficznych celów, które chcesz osiągnąć podczas tego spotkania? Znaczy, no, to jest bardzo dobre pytanie. No faktycznie, no, warto się zastanowić, czy są jeszcze jakieś wa- ważne rzeczy, czy są jakieś, jaki, jaki jest cel tego spotkania. Tak? Na przykład, czy chcesz skupić się bardziej na rozwiązaniu tego konkretnego problemu, czy może jest to część większej rozmowy o jego podejściu do obowiązków? Genialne. Bardzo dobra podpowiedź, czacie. Oczywiście warto się przygotowując do tej rozmowy zastanowić, czy rozmawiamy tylko o tej sytuacji, czy w ogóle to jest zastanowienie, no, przygotowanie, czy w ogóle to jest rozmowa być może o, o stosunku Stefana do wykonywania jego obowiązków. No, ja tutaj podpowiedziałem czatowi, że obawiam się, że Stefan może się tłumaczyć tym, że, że miał dużo różnych spraw na głowie. I dlatego nie wysłał na czas do klienta efektów naszej pracy i dlatego ja później miałem telefon od klienta, hello, no ale nie, nie tak się umawialiśmy, miało być wtedy i wtedy. A słuchajcie, jakie były podpowiedzi od czata w tej sytuacji? Otóż podpowiedzi były następujące. Pięć punktów. Zacznij od faktów. Zacznij od faktów, od przedstawienia sytuacji. Co się zdarzyło, jak ja to zobaczyłem, jak to widzę. Zrozumienie sytuacji. Co w ogóle się stało? No, też jak ja postrzegam tę sytuację, no, że wiesz, no nie wyrobiliśmy się, mamy teraz nieprzyjemności. Po trzecie, zadaj pytania, aby zrozumieć źródło problemu. A, Stefana, jak ty to widzisz? A jak to wyglądało z twojej strony? Pewnie, że tak. Oczekiwania i konsekwencje. Oczekiwania i konsekwencje, czwarty punkt. Konsekwencje, no ja oczekuję teraz, żebyś następnym razem zachował się tak i tak. Konsekwencje, no wiesz, teraz mamy takie konsekwencje, że musimy zrobić dla tego klienta coś, i tak dalej. Piąte, zaproponuj rozwiązanie, czyli plan działania, co teraz z tym robimy. Czy ten kierunek rozmowy ci odpowiada? No tak, czacie, odpowiada mi. To jest bardzo sensowne, bardzo sensowny plan rozmowy ze Stefanem w tej sytuacji. Popatrzcie, czy muszę teraz przejść przez dokładnie ten plan? Oczywiście nie, ale to jest bardzo dobra podpowiedź do tego, żeby, żeby przygotować się do rozmowy, zapisać sobie punkty, mieć notatki i później, nawet kiedy jestem, no wiecie, nie jakoś bardzo szczęśliwy z tej sytuacji, tylko raczej w emocjach i to negatywnych, mieć przemyślane, o czym chcę porozmawiać, jaki jest mój cel w tej rozmowie. Ta rozmowa będzie wtedy dużo bardziej efektywna. Czat zakończył swoją odpowiedź tak. Możemy przećwiczyć też konkretne kwestie, które chcesz poruszyć. O, to jest fajny pomysł. Ale wiecie, o tym opowiem wam już w innym odcinku, bo to też jest bardzo ciekawa kwestia, jak ćwiczyć z czatem G P T.
Mam nadzieję, że jest to dla Was ciekawa inspiracja. Absolutnie zachęcam do spróbowania, wypróbowania czata właśnie w tej wersji, jak przygotowywać się do rozmów. Link do prompta, gotowego prompta, którego możecie użyć i od którego możecie zacząć, znajdziecie w pierwszym komentarzu poniżej. A ja absolutnie zachęcam i zapraszam Was do subskrypcji mojego newslettera i do tego, żebyście się zobaczyli ponownie. Do zobaczenia!